Witajcie, kochani. Dzisiejsze słowo bardzo nam pokazuje, jak Jezus o nas walczy, o to, byśmy należeli do Niego i że wcale nie chodzi Mu o to, byśmy jedynie wypełniali przepisy prawa. On chce czegoś więcej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, zapraszamy Cię do tego spotkania. Trudno jest nam modlić się bez Ciebie, to jest niemożliwe. Kiedy cały nasz dzień przynosi dużo wydarzeń i nie wiemy, co przed nami, to wiemy, że Ty jesteś pewnym i stałym towarzyszem naszej drogi. I Ciebie zapraszamy do tego czasu. Tobie chcemy się oddać, powierzyć. Chcemy, byś Ty nas prowadził. Bardzo potrzebujemy Twojej obecności. Zapraszamy Cię, Duchu Święty, Ty, któremu zależy na nas. Ty, który jesteś Bogiem życia, miłości. Ty, który pragniesz nas odradzać, odnawiać i pragniesz, byśmy żyli w prawdzie. Zapraszamy Cię, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Pewnego razu Jezus przechodził w szabat wśród pól obsianych zbożem. Jego uczniowie byli głodni, zaczęli więc zrywać kłosy i jeść. Gdy zobaczyli to faryzeusze, powiedzieli: Twoi uczniowie robią to, czego nie wolno robić w szabat. On im odpowiedział: Czy nie czytaliście, co zrobił Dawid i jego towarzysze, kiedy byli głodni? Jak wszedł do domu Bożego on sam i ci, którzy z nim byli, i jedli poświęcone chleby, które wolno było spożywać jedynie kapłanom. Albo czy nie czytaliście w prawie, że w szabat kapłani naruszają w świątyni szabat, a są bez winy? Oświadczam wam, tu jest coś większego niż świątynia. Gdybyście zrozumieli, co znaczą słowa miłosierdzia chcę, a nie ofiary, nie potępialibyście niewinnych. Bo Syn Człowieczy jest Panem szabatu. Dzisiaj chcę się zatrzymać na, na tym coś więcej. Jezus dziś mówi, że tu jest coś więcej niż świątynia. Rozmawiają z samym Bogiem. On im mówi prawdę.
Ale oni trzymają się mocno prawa. W tym się czują bezpieczniej. Ale miłość jest szalona. I kiedy niektórym się wydaje, że Jezus jest ostry, że prawo jest nie do wypełnienia, to to słowo nam pokazuje, że Jezus jest bardzo blisko człowieka, zna jego potrzeby i chętnie je wypełnia. I dzisiaj to słowo pyta mnie o to, skoro Jezus mówi, że tu jest coś większego niż świątynia, to myślę o tym, czy Jezus to jest dla mnie ktoś więcej. Czy Jezus jest kimś więcej w moim życiu? Czy jest może jednym z wielu moich doradców? Jednym z wielu. Czy rzeczywiście jest kimś więcej, kimś najwięcej? Czy On jest pierwszy? Myślę, że warto dziś posiedzieć z tym pytaniem przed Jezusem, tak żeby On nam pokazał, co jest w naszym sercu. A drugie słowo to to, kiedy Jezus mówi: gdybyście zrozumieli, co znaczą słowa miłosierdzia chcę, a nie ofiary, nie potępialibyście niewinnych. Miłosierdzie jest ponad ofiarę. Miłość ponad wszelkie wypełnienia prawa, które pochodzi od Boga. Ponad to jest miłość. Jest takie słowo mocne, kiedy Bóg mówi w Starym Testamencie: cóż mi po mnóstwie waszych ofiar. Nie to jest najważniejsze. Nie przez to pokazujemy siebie, nie przez mnóstwo naszych ofiar, ale pokazujemy przez nasze serce. Jezus tak naprawdę pragnie naszego serca, które jest szczere i wie, że bywa grzeszne, wie, że jest piękne, wie, że jest dobre, bo stworzył je Bóg. Szczerego serca pragnie Bóg, a nie mnóstwa naszych ofiar. To za mało. Jezus nam stawia wysoką poprzeczkę.
Tak samo w relacjach czujemy, kiedy ktoś jest dla nas życzliwy, bo tak wypada, a kiedy rzeczywiście daje serce. Przecież Jezus też to czuje. Dobry Ojcze, Twoje słowo nas rozbraja, stawia nas w prawdzie o nas samych, ale nie chcemy uciekać z tego miejsca. Dziecko, które narozrabiało i stoi przed Ojcem, wie, że może wyciągnąć do Niego ręce i przeprosić i schować się w Jego ramionach. I wie, że wciąż jest kochane. I pomimo różnych naszych doświadczeń życiowych i przekonań, wiem, że Ty jesteś takim Bogiem, który patrzy na serce i zna je doskonale. Uwielbiam Cię, Ojcze, i też oddaję Tobie wszystkie te osoby, które nie mają dobrego obrazu taty i które bardzo się z tym siłują i kiedy nabroją, to uciekają od Ciebie. Dotknij, Panie, ich serc jeszcze raz, aby mogli wyciągać ręce w Twoją stronę, chować się u Ciebie. Uwielbiamy Cię, dobry Tato. Dziękuję Wam, kochani, za to spotkanie, za wspólne bycie przy słowie. Niech Pan Was mocno przytula do siebie. Do zobaczenia i do jutra.